Słuchajcie, to nieprawda, że busiarz to tylko siedzi za kierownicą w pieluchomajtkach, na nic nie ma czasu. Jest wtorek. Rano przypłynąłem do Anglii z Irlandii, rozładowałem się. Potem dowiedziałem się, że załadunek mam w środę rano. No więc postanowiłem sobie coś niecoś zwiedzić. I słuchajcie, znalazłem piękne, naprawdę piękne miasteczko, w którym od razu czujecie się, jakby człowiek wsiadł w wehikuł czasu i cofnął się o co najmniej dwa stulecia, gdyby nie te nowoczesne stalowe rumaki, które stoją przy drodze, to człowiek by naprawdę miał wrażenie, że cofnął się, cofnął się i tylko czekać, kiedy wyjdzie jakiś, jak to się dawniej nazywało, <laughs> nie dźdownik, <laughs> halabardnik, o właśnie, halabardnik, i ogłosi: gaście światła gospodarze, bo już północ na zegarze. Wiecie, co by nie mówić o Anglikach, to u nich jest szacunek dla zmarłych. Ja naprawdę jeżdżąc po Anglii widuję multum, multum cmentarzy. Widać, że to są wszystko groby już no naprawdę, naprawdę y, osób pochowanych bardzo dawno. No tu jest jakiś, powiedzmy w miarę, no tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, no to jakiś się tu wcisnął świeży, a tak to widać, że to są wszystko już groby bardzo, bardzo stare, historyczne, yy, zaniedbane, a jednak nikt ich nie usuwa, tak jak u nas dwadzieścia lat, wykopany, wyrzucony, nie wiadomo gdzie. O, popatrzcie się, kotek też przyszedł na cmentarz. No, a tu jest już taka nowa część, czyli Dla tych mieszkańców tutaj obecnie. No tak właśnie patrzę, patrzę. No tutaj w sumie jest osiemdziesiąty drugi rok, czyli stosunkowo świeży, osiemdziesiąty trzeci, ale to wszystko jest wciśnięte między te stare groby. Te stare groby nikt tutaj nie rusza, chociaż widać, że już potomkowie tych osób nie żyją, ponieważ no, nikt o to, ten, nikt o to nie dba. I to, powiem wam szczerze, bardzo mi się podoba. Ja tam jestem ateistą i szczerze powiedziawszy, to co będzie się działo ze mną po śmierci, to mi jest totalnie obojętne, ale fajnie jest pomyśleć, że jednak ci ludzie, co zmarli, leżą sobie tutaj spokojnie i nikt ich nie wyrzuca z ziemi tylko dlatego, że minęło dwadzieścia lat.